Wszystkim słuchajcie, yy, dzisiaj nagrywam z...
AmiHamis!
No, to jest, yy, obserwujcie ją, dajcie jej suba i oglądajcie. I będziemy nagrywać obby, yy, chyba straszne. I tutaj jest Game Mode Classic. Dobra, jestem. O, jesteś tutaj?
A kliknąć to na górze czy na dole?
Na górze. A ty?
Dobra, jestem obok ciebie.
Patrz, co to jest?
No dobrze.
O Jezu, weź.
Nie uczę.
Ja idę. Chodź, idziemy szybko.
Nie uczę się do szkoły.
Oj kurde, to nas goni.
Ej, to jest... O kurde. O kurde. Pan nocny. Co to znaczy?
Nie wiem, chyba musimy uciekać.
Eee, on mnie zabił!
Zabił mnie! A! Kurde! Jezu! Dobra, uciekam od niego.
On gdzieś tutaj... On gdzieś tu jest!
Nie idź tam! On cię tam zabije! Nie!
Aaa! Nie zabije!
Co to się...
Nie, nie damy rady to zagrać!
A! Nie! Nie! Ja, ja robię jeszcze jedno podejście. To biegnij za mną, dobra?
Ja jestem... Nie, ja jestem w klasie, ja tutaj zostaję.
Dobra, słuchajcie, biegniemy w lewo. Później w prawo. O matko.
Ja nigdzie...
Ja.
Ja nigdzie nie, nie, ja nigdzie nie biegnę. To, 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 jest, to mi za bardzo ryje psychikę.
Wyszedłem! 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 Jezu, ty.
Zazdro ci, ja to bym nie wyszła. Ale spróbujmy.
Potworze.
Gdzie mam iść?
E, jak idziesz, to tam w lewo, później do końca, później w lewo i y, chyba dojdziesz.
Czekaj, lewo.
Dobra, to słuchajcie, poczekamy aż y, dojdzie.
On tu...
Dobra, słuchajcie, y, do, doszła.
Hej. On tutaj jest!
Skoczymy!
Ja skaczę! On tutaj, on tam chciał wejść.
O matko, tam są ślady krwi. O matko, a! Skoczyłem, dobra. Co to jest? A, teraz skaczemy. Po, po rurach.
On chciał do nas przejść.
O, spadłaś.
Ła, spadłam! Nie.
O, tutaj są kartony.
Ej, bo... Okej, dobra. On chciał nas złapać, posłuchaj, masakra.
Ej, to jest takie trochę Poppy Playtime.
No, coś takiego. A, a co to jest ten guzik reset? A, zresetuj te kartony. To nie, to nie. Chodź. O!
Musimy je ustawić jedno na drugim.
A weź o tak wejdź, bo patrz. Raz, dwa, trzy i wchodzisz. Dawaj. O, dobra.
Okej, jestem.
Ja już ustawiłem. Dobra, idziemy.
Ej, to serio mi przypomina takie... To mi takie...
Trochę Poppy Playtime.
To mi przypomina takie trochę Poppy Playtime.
No mi też. Może zagramy w Poppy Playtime kiedy tam w Robloxie jakieś, no nie?
No. No.
Dobra, walimy, walimy.
Ej, ale ten początek był straszny.
No, jak on gonił, to...
Początek był straszny. Ja zgaduję, że już teraz nas nie będzie gonił.
To chyba... Przeska... Ja zgaduję, że coś innego nas jeszcze będzie gonić. Coś innego nas na stówę jeszcze będzie gonić. Co to jest? Moc? Pociągnąłem. A, tam idę. A bo to było rażące prądem, a ja teraz wyłączyłem. Dobra, przeszedłem.
Ej, bo ja nie mogę tego przejść. Dobra. Zaczekaj na mnie, git. To jestem.
Patrzcie, jak skaczę, patrz jaki parkour. Normalnie pro... Mhm.
Ej, tu jest jakaś podejrzana mała twarz.
Ej, co to jest, no?
<laughs>
Dobra, słuchajcie, to poczekajcie, aż wejdziemy. Dobra, słuchajcie, już yy, prze przeszła Mel AmiHamis i, i <laughs> lecimy. AmiHamis musisz...
A było tak blisko.
Patrz, prysznic bio... O, co to jest? Jakiś mech się sypie. O, idziemy dalej. Dobra, nie wiem, co to...
Dobra, dawaj. O, tutaj jest jakaś drabina.
No. Lecimy po niej do góry. Oj, oj.
A, wciąż tu jest!
Chyba jednak będzie nas gonić. Goni nas coś. Coś bardzo szybko biegnie.
Biegnę byle gdzie, ja się boję.
To jest jakiś krab!
To jest coraz głośniejsze.
No.
Aaaa, mnie goni!
A!
Aaaa!
Zabił mnie!
Mnie zabija! Nie!
A! No bo ja uciekam w lewo!
A ja spadłam tam, gdzie byliśmy.
To się... Yy, zabij, to się, wiesz. Na checkpoincie.
Nie, to ta gra nie jest na moje nerwy.
O! Musisz w lewo! Musisz biec w lewo! A! Kurde, jeszcze raz. Widzowie, zobaczymy, jak yy, przejdziemy. Dobra, słuchajcie, uciekliśmy przed nim i teraz idziemy między pułapkami.
Ojoj, pułapka mnie zabiła.
A! Mnie też. Bo ona się rozkładała i...
Aj, znowu mnie zabiła.
Ja muszę tutaj zrobić jakimś to trikiem. O tak.
Znowu mnie zabiła, no niech cię licho, panie!
A! Te pułapki głupie. A co jakbym o tak bokiem tutaj przeszedł? A!
Ja już przeszłam, czekam na ciebie.
To poczekaj chwilę. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz robimy. Tędy, tędy. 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 Jest! Dobra, słuchajcie.
Dobra, teraz chodź na górę.
Jest, jest, jest. Teraz idziemy na górę.
O nie, lasery.
Oho. Dobra, ja tu nie zginę, to jest easy. Dob-
Tylko nauczyciele.
<gasps> Uważaj na to dzieł...
Co to było?
O!
Co to, co to było jeszcze?
Jest! Ja i moje krzyki przerażenia. Krzyki wojenne. A! Jezus Maria! Weź, to jest creepy!
Masakra!
Co to jest? A, tędy.
To są, to są smutni ci uczniowie, źli i smutni, którzy chcą zjeść nauczycieli.
A! Dobra, słuchajcie, jak to przejdziemy, to wam damy znać.
I biegniemy w dół.
Słuchajcie, lecimy! Przeszliśmy tam to... Lecimy, dobra. Znajdź przyja...
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Znajdź trzy przyciski! Ej, coś jakieś gówno do mnie biegnie. A! A! Matko boska.
Mam jeden. Co to jest? Ja pier, pier. To jest ten z początku.
A tu mówiła, że nie wróci. A mi na czołówę wbiegł!
Ja biegnę po tych krzesłach. Ja po tych krzesłach będę zawalał.
Ła, on mnie goni, help me!
Ludzie, zawalamy.
Ła! Nie, to, to, to nie na moje nerwy.
Ej, jak wskoczysz sobie na to, to wtedy cię mniej... Jakby gorzej im cię gonić.
Tutaj mamy już... A!
A! Jezu, zabił mnie.
Jeszcze drugi mnie. Jeszcze drugi.
Słuchajcie, jak to, przej- jak to przejdziemy, to... to... Dobra, słuchajcie, ja już znalazłem trzy przyciski. Zawalamy do przodu. Amelka, ty, ty musisz o tam... Aj. Mnie też dwa. Popiłowały mnie i zżarły. Ja biegnę schodami i uciekam stąd.
Oba mnie gonią! Aaa, dogoniły mnie! Jak ty wyszedłeś z tego pokoju?
Wyszedłem!
Dobra, tak.
Dobra, poczekamy, aż Amelka będzie.
Jak ty?
Dobra, słuchajcie, Amelka przeszedła, teraz mamy speeda i musimy to przejść. Pyty, pyty, typy. Dobra, lecimy. Jeszcze jeden. Co to było? No! Jak cię zobacz?
Nie, nie, nie.
Dobra, słuchajcie. Poczekam na nią. O! Nieważne.
No nie, znowu spadłam.
Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak przejdzie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na piętnastym stage'u i to chyba jest totalny koniec i gdzieś tu musimy chyba uciekać.
Dobra, widzę.
Ojeju, to jest bot, musimy w niego strzelać bazuką!
Ja nie mam bazuki.
Aj! On mnie laserami. Musimy tam do niego skoczyć i w niego strzelać. Skaczę!
Ej, uniknęłam jego strzału. Kumasz?
Nie masz bazuki?
Mm-mm.
A widzisz, jak mu zadaje H P, czy nie?
Mhm.
Dawaj go!
Szyb...
Stoję za drzewem i się przyglądam.
A! Jezu. Zabiłam go!
Trafił cię?
Nie! Autobus!
Zabiłeś go?
Tak! Autobus tutaj stoi na końcu. Czekam na ciebie, dawaj.
On mnie goni!
A bo ty go nie zabiłaś!
Teraz ja muszę go zabić.
No. Dobra, to ja jadę auto... To ja jadę... Poczekam na ciebie w autobusie. Widzowie, wy te... my też poczekamy. I dokończę odcinek. Dobra, słuchajcie, jedziemy autobusem, jak widzicie. Bez AmiHamis, dlatego że yy, po prostu jej się coś zbagowało i nie ma bazuki, nie? O kurde, my pod jakąś górę jedziemy.
Mhm.
Yy, mój autobus na kołach jeździ!
Hm.
Ty, a gdzie ja pojadę? O ja! Ale mnie statuetę wzięli! Siema! Ej, ale fajnie, a tutaj są speedy, prędkości i jumpu. Łocie, panie. Mogę sobie to wziąć. Ale lecimy! Patrzcie na to, ale fajne. Polecam te obby, trzymajcie się i cześć. Jeżeli chcecie więcej odcinków z AmiHamis w jakieś obby czy w jakieś gry, napiszcie w komentarzu i cześć.